Przeczekały w szufladzie kilkadziesiąt lat. Najpierw ich treść była owiana tajemnicą, potem okazało się, że historie opisane w pamiętniku są sporządzone pismem gotyckim.
Przyjąłem to tłumaczenie z wielką radością, po czym okazało się, że nie doszłoby do tego tłumaczenia, dlatego że czytając frakturę, zarówno gotycką frakturę, zarówno odręczną, jak i drukowaną, okazało się, że nie jestem w stanie tego odszyfrować. Panu z Uniwersytetu Viadrina z Frankfurtu nad Odrą potraktował to jako wyzwanie, też było to dla niego trudne, ale to tak naprawdę dzięki niemu mogłem dokonać tego tłumaczenia, dlatego że on tę frakturę przetłumaczył na język niemiecki.
W Bolkowie podczas Europejskich Dni Dziedzictwa pamiętnik odczytywała rodzina żołnierza oraz wszyscy zainteresowani tym tematem.
Pamiętnik jest dziełem mojego dziadka, który mieszkał w Zdzieszowicach. Tam w zasadzie też do końca mieszkał, zmarł. Pod koniec swojego życia zaczął pisać pamiętnik, wspomnienia ze swojego życia. Ten tekst był ukrywany, można tak powiedzieć, przez moją babcię, która traktowała to jako świętość, po prostu pamiątkę po swoim mężu. Dopiero jak już była w podeszłym wieku, pozwalała zerknąć później na, na ten tekst, jednak nie mogliśmy tego odczytać.
Trzeciego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w niedzielę o godzinie osiemnastej we wsi Kujał, Kujawy, województwo opolskie, powiat Neustadt, Prudnik. Mój ojciec miał na imię Nikolaus, a moja matka Suzanna z domu Olszenka. Prowadzili gospodarstwo rolne. Miałem dwie siostry, Sofię, urodzoną dziewiątego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku i Katarinę, urodzoną dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
W sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego nadeszła wojna. W grudniu tysiąc dziewięćset czternastego wcielono mnie do garnizonu Ope-, Opole. We wrześniu rozpętało się piekło. Przez dwa tygodnie nieprzyjaciel atakował nas huraganowym ogniem setek dział każdego kalibru i minami. W tym niesamowitym ogniu mój szwagier Piotr został rozerwany przez granat. Dnia dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset piętnastego roku cała grupa zginęła. Opatrzność boska ochroniła mnie wówczas przed śmiercią. W tych dniach zrobiłem się cały szary. Z oczu i spod paznokci, spod paznokci wyciekały mi krople krwi, także nie można było opanować nerwów.
Przetłumaczony pamiętnik trafił do rodziny żołnierza.